Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na vloga z kilku dni. Będzie to taki luźniejszy vlog, pokażę Wam co, jak sobie żyję. Ja jestem jeszcze w ogóle w piżamie, bez makijażu, ale zaraz biorę się za ogarnianie tego wszystkiego. Dzisiaj dzień pod względem leczenia się dalej z choroby, bo jeszcze jestem troszkę chora, myślę, że słyszycie to po głosie. Natomiast no, muszę się umalować, bo muszę nagrać odcinek na moje drugie social media, te książkowe, więc dzisiaj nagrywanie i montowanie, bo ten filmik musi wyjść dzisiaj. Dalej chciałam się umówić na masaż, ale też nie wiem, jak czasowo to ogarnę, więc to zobaczymy po południu. Muszę Wam się pochwalić, jak pięknie Tokio odrósł. On, no połóż się. On cierpiał na łysienie X i po prostu tutaj wszystko to było łyse. Tutaj jeszcze, o, jak widzicie, ma troszkę łysego. Natomiast tutaj pięknie mu wszystko odrosło. Na razie ta skóra jest taka byle jaka, bo kto się tutaj na dworze wytarzał? No tak, więc zostały no tutaj z jednej strony i odwróć się Tokio, z drugiej strony też takie łyse, ale tylko właśnie w tych miejscach, bo tutaj całe nogi odrosły. Dupka też już pięknie zarosła. To wszystko za pomocą kosmetyków Dermagic, więc jak macie pieski, które się z tym zmagają, no to polecam. Odcinek nagrany i umalowałam się. Muszę zrobić sobie herbatę, bo słyszycie, jaka jestem po prostu. <clears throat> Więc masakra, śnieg pada. Mogłoby być już ciepło, bo jak jest zima, to ja zawsze choruję. A ja najbardziej choruję na gardło. Udało mi się znaleźć termin na masaż dla dwóch osób, dla mnie i Szymona, na za 20 minut. Fajnie, bo akurat wyrobiłam się ze wszystkim, zmontowałam film, więc będzie na dzisiaj. Więc idziemy odpoczywać. Biorę Szymona na masaż, bo on też potrzebuje, więc zrobię mu niespodziankę w postaci właśnie masażu. Tutaj w naszym miejscu, do którego zawsze chodzę, czyli Yasumi Spa. O, na Libelta. Powiem Wam, że ten masaż w środku dnia totalnie jakby poprawił mi ten dzień, ze względu na to, że po prostu miałam tyle roboty, tyle pracy, że no jest godzina 21, ja dopiero skończyłam wszystkie rzeczy załatwiać i w ogóle, więc fajnie było w ciągu dnia po prostu zrobić sobie taką przerwę właśnie na ten masaż. Już myślę, co jutro. Jutro będzie troszkę luźniejszy dzień, natomiast też mam ważne spotkanie związane gdzieś tam z moją firmą, to też trochę stresik, natomiast no chciałam jeszcze się umówić na masaż stóp i coś jeszcze z twarzą, jakieś takie oczyszczanie, nawilżanie, ze względu na to, że w sobotę mam osiemnastkę, nie moją, natomiast idę na osiemnastkę i z tego powodu po prostu chciałam sobie jakoś tak oczyścić albo nawilżyć moją twarz, W ogóle też muszę zadzwonić i przełożyć dermapen, bo miałam umówiony na piątek, a w sobotę okazało się, że idę na 18, więc to muszę przełożyć, a mnie dzwonienie po prostu tak stresuje, więc zmywam dzisiaj makijaż, przykładam te wszystkie rzeczy na jutro. Za to dzwonienie i przełożenie wizyty to kurde już od tygodnia się zbieram. Dzisiaj z rana odebrałam paczki, wysłałam też paczki przy okazji. I co, Mosinka? Wy tu wyczuwacie, nie? Kupiłam dla was takie gryzaki. No i karmę też kupiłam, bo się skończyła. 6 kilo waży, no ale to jeszcze nie. 6 kilo ważyła, więc dźwigałam ją, zaraz sobie odpakujemy. Dostali i już się cieszą, poleźli do swoich. Tutaj Mosinka zjada. Tokio tutaj w swojej sypialni tutaj zjada, smakuje im, no przecież, że im smakuje. Idę spotkać się z ważnym dostawcą do mojej firmy, więc trochę jest stresik, ale jestem też przygotowana, więc będzie dobrze. Powiedz, Mosinka, jak lubisz śnieg, nie? No tak, uwielbiasz śnieg. No, oni to są na śniegu najszczęśliwsi. Tak, bo Mosina uwielbia zjadać śnieg, obydwoje zjadają śnieg. No, a Tokio chce się bawić. Odebrałam zamówienie dla tych małych stworków, oni już wiedzą, że to jest coś dla nich. No tak, już wiecie, że karton, więc dla was. Tyle tutaj fajnych rzeczy. Karm, tutaj jest serek himalajski. No dla ciebie, Tokio, dla ciebie. Dużo tutaj karm zapas, tutaj mamy też żwacze wołowe. O, proszę, to już dzisiaj jedliście. A jeszcze inne rzeczy. Tutaj zrobiłam zapas tych mokrych karm, oni bardzo te lubią. Tabletki na skórę. No i tutaj pełno przysmaków, no tak. Na zakończenie dnia kąpiel w wannie relaksująca, domowe spa dzisiaj. W nagrodę za to, że wczorajsze spotkanie biznesowe poszło mi bardzo fajne, nie? Z czego się mega cieszę, bo mogę dalej rozwijać firmę, to idę na masaż. Idę na masaż stóp z peelingiem, też w to samo miejsce do Jasumina. Libel to jest jak zimno, już jestem cała czerwona z tego mrozu po prostu. Ja już jestem po i na początku był peeling, potem był zmywany, a potem był masaż stóp. Nie jest to masaż na pewno dla osób, które mają łaskotki i nie jest to też masaż dla osób, które lubią takie delikatne masaże, bo jednak troszkę mocniejszy był, ale po prostu to jest takie... Najlepiej w ogóle takie masaże robić sobie w ciągu dnia, A nie po południu, żeby zrobić sobie taki przerywnik od pracy. Jestem już w domu i muszę Wam powiedzieć, że moim postanowieniem na ten rok było właśnie robienie częściej takich chwil relaksu w ciągu dnia, ze względu na to, że ja naprawdę bardzo dużo pracuję i w listopadzie, i w grudniu zeszłego roku ja już od tej pracy no nie wyrabiałam. Ja pracowałam praktycznie od rana do wieczora i w weekendy, przez to, że po prostu mam wrażenie czasem, że ja robię ze 3 etaty, z tego względu, że no ja tworzę strony internetowe, działam w IT dla firmy niemieckiej i wiecie, to jest 8 godzin pracy w ciągu dnia. Dodatkowo jeszcze tworzę w tych social media i książkowych teraz, i lifestyle'owych tutaj, więc to też potrafi te montowanie filmów i tak dalej zająć no jednak dużą część dnia i dodatkowo jeszcze moja firma, mój własny sklep internetowy to też potrafi zająć naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu, zwłaszcza weekendami, więc no ja w grudniu i w listopadzie zwłaszcza jak było natłok tego wszystkiego, żeby się ze wszystkim wyrobić przed końcem roku, no to ja już troszkę nie wyrabiałam i z tego powodu też stwierdziłam, że troszkę w tym roku zluzuję pod tym względem, że będę właśnie sobie robić takie chwile relaksu w ciągu dnia, iść właśnie na masaż, czy to całego ciała, czy nóg, czy na przykład właśnie na jakiś taki dermapen, albo jakieś takie lasery na twarz, coś takiego. Tutaj prezencik od Słodkiej Chwili, a w środku panna cotta i knoppers, takie dwa deserki. Wracamy właśnie z zakupów spożywczych, bo chcę w przyszłym tygodniu ugotować ratatouille. Dzisiaj zamierzam robić ciasteczka orzechowo-kokosowe, a także leczo, więc Szymon ma szczęście, że jest taką osobą, która mu non-stop coś gotuje i non-stop coś nowego smakuje, jakieś takie nowe smaki. Jak Ci się podoba, Szymon? Jak Ci gotuje takie różne obiadki?
O, mega. Czuję zaopiekowany.
O. Złożyłam sobie zamówienie na Cocolicie, bo w sumie dawno nic nie zamawiałam. Zamówiłam też kilka kosmetyków kolorowych, więc na pewno w przyszłym odcinku gdzieś tam będzie unboxing i będziemy testować. Skoro jesteśmy przy kosmetykach, to muszę Wam powiedzieć moje odkrycie ostatnich tygodni. Balsam do demakijażu i słuchajcie, jak widzicie, już jest troszkę zużyty. Zakochałam się totalnie, przepadłam. Ja dotychczas korzystałam z wody micelarnej, z płynu micelarnego, natomiast to jest po prostu taki balsam i on tak świetnie zmywa na nawet taki naprawdę mocny makijaż, że jestem wręcz pod wrażeniem tego, że naprawdę bez żadnych wacików, bez tarcia, wystarczy delikatnie nałożyć na skórę i po prostu wetrzeć i zwykłą wodą zmyć i po prostu makijaż pięknie zmyty. Naprawdę to jest coś, co mogę bardzo polecić. Na weekend ugotuję taki deserek. Jeśli chodzi o gotowanie, to muszę Wam powiedzieć, że co weekend po prostu robię coś słodkiego, jakiś deser albo właśnie coś w tym stylu. I co tydzień jest to coś innego, testuję po prostu wszystkie możliwe przepisy, więc co tydzień Szymon po prostu Dostaję jakiś nowy deser, oprócz banoffee, bo banoffee robiłam już kilka razy, bo tak zasmakowało, że banoffee rzeczywiście było robione kilka razy, a tak to co tydzień Szymon coś słodkiego dostaje. Idę dziś na 18, żegnam się z Wami w trochę takim nieogarze, bo dopiero pójdę się kąpać, szykować, malować, ale mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, taki luźniejszy vlog, żebyście zobaczyli, co u mnie na co dzień też się dzieje. Jeśli chcecie więcej takich vlogów, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!